Hejka, witajcie w kolejnym odcinku D J Town.
No, witajcie w następnej części i tym razem to już ostatniej naszej konfrontacji.
No to już, to jest już os-, to, to jest ostatnia.
Dokładnie.
Ja będę miał troszkę krótszy odcinek. Dark powiedział, że jednak potrzebuje troszkę więcej czasu niż pół godziny, więc
Prawdopodobnie zrobię przez część, e, przez część odcinka zwyczajny timelapse z tego, jak e, już tutaj zaczynam meblować, bo myślę, że to trochę zajmie, a was nie będę nudzić swoim powtarzaniem o tutaj, tutaj zrobimy łóżko, tutaj zrobimy kanapę, tak, tak. No to zrobię to w tym stylu.
no. No, to już Darku sobie sam wymyśli, jak, jak chce. I chyba możemy przechodzić do, do meblowania, nie? Znaczy przynajmniej u mnie.
Dokładnie. Dokładnie tak, przynajmniej u ciebie.
<laughs> Nie wiem, jak u ciebie.
Okej, no to słyszymy się za jakiś, jakieś pół godziny.
No, na razie.
Na razie.
Więc wróciliśmy z powrotem. Um, nie powinno się chyba używać takiego zwrotu, wróciliśmy z powrotem. Yy, ale dobra, nieważne. Yy, tak jak powiedziałem w poprzednim odcinku, zostało nam tylko i wyłącznie do zrobienia jeszcze yy, łazienka. Yy, więc... No więc tą ową łazienkę robię. Yy, wiecie co, przydałoby się tutaj jakieś światełko, co? Um, dajmy sobie na razie tu glowstone, później coś wykminię e, innego. Pyk, okej. I niestety soczek mi się skończył. To jest problem. Musiałbym pójść do, do kuchni, ale nie chce mi się. E, <laughs> więc tak, tu będzie kabina prysznicowa, dlatego że tutaj mamy ten sufit troszkę obniżony. E, tu będzie po prostu kibelek i umywalka. Um, weźmy sobie tak szkiełko, tak. Bo tu ma być okienko, szkiełko, bo okienko. Tak wiem, tam stamtąd widać tutaj prysznic i w ogóle, ale to jest domek modern, to jest w Minecrafcie, tu się nikt tym nie przejmuje, więc nie będę się na to patrzył. E, jedno w ogóle, co jeszcze zauważyłem, mm, tu by się przydało, jak, przydałby się jakiś podpór, e, bo nie wiem, nie wiem jak to jest w tym moim projekcie gotowym. Czy jest tu jakiś podpór? Jest! O, proszę, nie zauważyłem go. Dobra, nieważne. Mm. Po prostu gdzieś w tym miejscu myślę, że postawię taki zwykły słupek z cobblestone'a i to wystarczy. Tak? Tak, myślę, że wystarczy. Wracając z powrotem do łazienki. Um, Tutaj zrobimy sobie, weźmiemy szkło. Szkło. Tym razem mój głos troszkę bardziej odpoczął, dlatego mogę brzmieć lepiej niż w poprzednim odcinku. To jest dlatego, dlatego nam tak słabo idzie z tym głosem, że po prostu nagrywamy te odcinki jeden po drugim. Po prostu w jeden dzień nagrywamy wszystkie odcinki. Myślę, że w ciągu tygodnia wszystkie wam wrzucimy. Nie wiem, jak to jeszcze ustalimy, zobaczymy później. Zresztą to jest już trzeci odcinek, nie wiem, po co o tym teraz gadam, <laughs> skoro już oglądacie ostatni. Więc ustaliliśmy też, że w tym odcinku będzie po prostu... Będzie to tak, że ja sobie umebluję, skończę już i po prostu zobaczymy się, kiedy Dark dokończy swój domek. Wtedy zrzucę kurtynę przyciskiem kurtyna i będziemy mogli obejrzeć nasze domki nawzajem. Hmm. Wróćmy się, znaczy wróćmy się. Nie wiem, czemu mi się chciało powiedzieć wróćmy się. Um, zrobimy sobie tutaj umywalkę. Hyp, hyp. Um, tutaj będzie trzeba jakieś takie szkiełko. Um, jak to robiłem? Teraz głowa strasznie mi uciekła od tego, <laughs> od meblowania. Jestem głową w chmurach, a teraz jednocześnie to budując. Um, nawet nie wiem, co gadam. Po prostu nagrywanie tak wszystkiego nie, niezbyt dobrze mi robi. Hmm. Chociaż nie wiem, czy ten kibelek powinien być na pewno tutaj. Ha. Wiecie co? Może nie. E... Zrobimy sobie w tym miejscu kibelek. A tutaj będzie umywalka przy wyjściu od razu. Tak. E... I item frame. Item frame. Ups. A to ciekawe. Hm. Fajnie to wygląda, kurde. <laughs> No teraz przecież po skosie można to obracać, ale nieźle. Ciekawe, do czego by to można wykorzystać. Myślę, że może znajdziemy z Darkiem kiedyś jakieś takie kreatywne wykorzystanie. Albo może nawet teraz. O.
No nie wiem, czy to tak dobrze wygląda. Hmm, gdyby to się dało postawić bez tych obramówek, to może wtedy. Ale nie wiem. Dobra, nieważne. Ups. Się podwójnie kliknęło. Nie wiem, czemu dźwięki się ściszyły. Tak, wróćmy się. To. Znowu wróćmy się. Czemu ja gadam cały czas wróćmy się? Okej, teraz są. Mm. Kibelek. Jakby zrobić kibelek? Myślę, że zwyczajnie. Albo zostawić to tak jak jest i tylko dywan na to dać. Dywan, dywan, dywan. Weźmy sobie jakiś dywan. Mm. Na przykład szary. Okej, aż powiem wam, że teraz jest za głośno. <laughs> Dajmy to może na pięćdziesiąt procent. Okej, jest spoko. To obróć tak. Co by tu jeszcze można dać? Hmm. Wiecie co? Wezmę może piasek. Piaszek. Tak. I trzcinę cukrową. Tak. Tak. Tu by trzeba było jakoś tą wodę wylać. Kurde, coś tam nie będzie pasowało zbytnio. Hmm. Chyba że gdyby tutaj dać wodę, a na to tylko dywan. Zaraz zobaczymy. Tak. Wiadro wody. Ziup. Tak. I tak. <clears throat> Hmm. W ten sposób, jako taki dywanik. I teraz tutaj można postawić... A, i zaś w rogu nie można. Kurde. Trudno. Dobra, to będzie tak. No, niech to tak już zostanie. Co tu jeszcze można zrobić? Weźmy może y, obrazy i zaczniemy już to kończyć. Bo nie bardzo mam co tu jeszcze domyśl- wymyślać. Um.
No, tu chyba to będzie tyle. Wezmę sobie może jeszcze jakieś szkiełko, tak żeby można było tutaj jakby zamknąć. Tak, okej. Niech będzie. Mm. Tu by się jakaś półka przydała. Albo obraz. Nie, półka. Weźmy półkę. Siup. I siup. Ok. Mhm. Mhm. Tu chyba już więcej półek nie potrzeba. Dobra, to sobie porozstawiam parę tych obrazów. E, tu mi się nie da. E, tu też nie ma po co. Tu już obrazy porozstawiałem. E, więc w zasadzie jest tylko jedno takie miejsce. O, pięknie. Tu jeszcze może dam coś. Bo w sumie tamto mi pasowało, te z paskami. Dobra, nieważne. <laughs> um, troszkę roślinek, bo przecież nie mamy tutaj jeszcze żadnych krzaków, więc yy, pora coś, coś takiego dać. Yy, jak na przykład tutaj. Może żeby to wyglądało z tej strony jakoś. Tak, okej. To mi pasuje. Teraz tu. Tu też. Czemu nie? Ten sam krzak. O. Może to sobie nawet przyciągniemy. Tak. W ten sposób. Nie wiem. Nie, dobra, bez tego. Albo z tym. Dobra, z tym lepiej wygląda. <laughs> I tutaj jeszcze taki krzak. Bez tego jednak. <laughs> No, tak jakoś to bezmyślnie zniszczyłem, postawiłem, nie wiem o co chodzi. No, czemu się nie, nie chce. Okej. Tak. No, myślę, że takie postawienie krzaków tu i tu jest bardzo dobrym pomysłem. Może nawet troszkę przesadzam. Um, <laughs> muszę z tym uważać, naprawdę. Um, krzaki to jest bardzo dobry pomysł, ale <clears throat> jednak nie zawsze najlepszy. Spróbujmy może tak, żeby od, od tej strony też jeden taki chociaż był. O, i myślę, że z tym już można zostawić. To tak. Flower pot. Mhm.
I sobie tutaj porozstawiamy jeszcze jakieś takie doniczki. Tak, jeszcze może wezmę kaktus do tego. Jungle sapling. Co jeszcze można? Jakiś kwiatek może? Tak, tym razem dla odmiany. Hmm. Nie wiem, jakoś mi nie bardzo wyglądają na tym teksturpaku kwiatki. Ale niech już będzie. <laughs> Tak, tak. Albo hmm, może zamiast tego to tutaj postawię tak. Dead bush. Ok. Tutaj, czemu tu nie mogę? Aha. Ok. Tak, tak. Tutaj może kaktus będzie. Nie, pasuje jakoś. Choinka. No. Azizami. Jakoś mi tak wleciała teraz ta piosenka. Kurde. Nie mogę. Cały, cały czas mi teraz leci w głowie podczas tego nagrania. Tak dziwnie mam. Za każdym razem, kiedy nagrywam, to jakaś piosenka mi leci w głowie i tylko tak do, do niej, do tego rytmu lecę. <laughs> Tutaj by się przydało coś jeszcze zrobić, wiecie? Tylko nie wiem co, jak jakoś by wypełnić tą powierzchnię. Jak na przykład to może bym spróbował. Tak. Troszkę sztucznie to wypełniam, ale hmm. Nie, to mi się łączy z tym. Z tym oknem za bardzo. Może przesunę to tu. Nie, jeszcze o jedną kratkę. Tak, tak. O, teraz jest spoko. Eee, dobra, to już zostawię. Jeszcze jakieś doniczki by się może przydały. Tylko gdzie? Tu nie bardzo jest gdzie postawić coś, bo wszędzie jest półpłytka albo podłoga. <laughs> Um, czemu nie? <laughs> Why not? Because why not? I tutaj na przykład sobie postawię. Tak. Ok. Tu można też coś dać. O, na przykład ten kwiatek, bo jeszcze go nie było. Ok, i tutaj to samo mamy ten problem, że jest tylko podłoga.
Hmm. No dobra, to już tutaj zostawię, nie ma co, nie ma co tutaj wymyślać. Teraz przejdźmy może do głów, głowy, głowy. To jest ostatnie, co nam zostało. Oczywiście kostkę Rubika sobie weźmiemy. Hmm. Radio, bo czemu nie? Cake. Książki. Skrzyneczka mile widziana. Papier toaletowy oczywiście. Hmm. Gąbka chętnie. Tako. Głośniki. O, to będzie idealne. Mm, I co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Te książki? Nie, te książki mi jakoś tak nie pasują. Eee... Hmm. Mogę kostkę Rubika postawić. Um, tu na pewno radyjko. To będzie bardzo dobre miejsce na to. Um, pokaż się. O, dziękuję. Um, jakaś skrzyneczka. Na przykład tu. Um, oczywiście się musi załadować. Um, to też można tą skrzyneczkę postawić. Tu oczywiście jakąś gąbeczkę. Oj, tu się nie da przejść. Hmm. Łatwo to można naprawić. Tak. <laughs> No, dobra, zostawię to już tak. Tu gąbka. Mhm. Oczywiście papier toaletowy. O, drabinki by się tu jeszcze przydały do, ten, do dodania szczegółów. Naręcznik. Albo nie, zamiast drabinek. O, weźmy baner. Tylko że przydałoby się też jeszcze, żeby naprawili ten baner. Okej. Nie wiem czemu raz te, raz te banery tak falują, raz nie. Dziwne to strasznie. Cóż, mm, co poradzić? Hmm. Tutaj powinienem doniczkę jakąś dać. <laughs> Mam takie poczucie, jakby. Przeczucie raczej, a nie poczucie. Co ja gadam? Weźmy sobie flower pot. Flower pot. Flower. Gąbka już nie będzie potrzebna. Tak. Okej. Książki tu może dam. Dobra, niech będzie.
Cake w to miejsce. Oczywiście. Mhm. Chest. Czemu nie? Radyjko. Hmm. Kostek Rubika tu jest za mało. <laughs> Dobra. Bo może tutaj będzie kostka Rubika, a tutaj będzie chest. Będzie fajniej wyglądało. Znaczy bardziej odpowiednie. Odpowiednio. Kurde, co ja mam z tymi słowami? <laughs> Coś jeszcze może tutaj? Nie wiem, tu kostkę Rubika postawić. Oczywiście się nie chce załadować. Aha, i jeszcze głośniki, no przecież. O, tym, tym się tak zacieszałem. No, i pięknie. I domek skończony. <laughs> Właściwie chyba więcej już tutaj nie trzeba dodawać. To trzeba tylko odjąć. <laughs> No więc ja myślę, że teraz jedyne co mi pozostaje to poczekać, aż Dark skończy. Teraz tym razem timera nie włączałem, bo uznałem właśnie, że nie jest to potrzebne, dlatego że ja zrobię krótszy odcinek, zrobiłem, Dark zrobi dłuższy, więc ten, na tego timera nikt nie będzie patrzył. Więc może zrobimy sobie taki mały ten tower de la House. <laughs> Więc wchodząc mamy tutaj taki mały salon, w którym można sobie posiedzieć, pogadać. Szafa. Wchodzimy wyżej i mamy telewizor i można się tu troszkę opalić. Niestety słońce jest z innej strony, na to powinienem popatrzeć, ale już nieważne. Tu mamy kuchnię od razu przy tym salonie. I zaraz za kuchnią jest łóżko z, razem z laptopem i kolejną szafą. Jeśli chodzi o domek, to jest tyle. I tutaj mamy już tylko zejście na grilla, co raczej jest oczywiste w takim domku, bo to jest bardziej taki domek letniskowy, czyli wypadowy inaczej, żeby po prostu mieć gdzie pojechać na wakacje. I łazienka. No. Więc to było na tyle na razie i zobaczymy się, jak Dark skończy budować. No to witamy Was po krótkiej przerwie.
No, króciutkiej, która trwała jakieś półtorej godziny chyba.
<laughs> Dla nas. <laughs> No, więc ja już swój domek pokazywałem przynajmniej.
No, dla nas.
Tak przeszedłem troszkę, oprowadziłem, ale możemy chyba już opuścić kurtynę, co?
No, myślę, że jak najbardziej tak.
Więc trzy, dwa, jeden. Piu!
Pią.
Uuu.
Uhuhuhu.
<laughs>
Uhuhuhu.
No nieźle, dobra, to ja pójdę do twojego domku, ty do swojego. Mojego?
Tak. Ja pójdę do swojego, ty do swojego.
Jakiś barrier block tu postawiłeś.
<laughs>
Jako palet?
A, dobra. Dobra, wywal po prostu tę barierę.
<laughs> Okej, dobra, to ja wchodzę do środka.
Domek Janaka jest strasznie otwarty i nie dziwię się już, dlaczego tak szybko mu zeszło z budowaniem go.
No, można by powiedzieć, że troszkę poszedłem na łatwiznę. A tu całkiem przytulnie jest. Na tych nowych shaderach tak troszkę inaczej widać światło, to zauważyłem. Ale to nieważne. Widzę, mamy salonik z telewizorkiem.
Aha. Ja tu nie bardzo się orientuję, co widzę. Tutaj jest pewnie jakiś salon. Tam była łazienka. O tutaj. Tu, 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 tu. Ups, kurczę, wlazłem na ścianę, nie wiem dlaczego. Łazieneczka, tak. Tutaj pewnie grill. I tutaj kuchnia. I u, u, tutaj sypialnia, tutaj kuchnia. E, moment, gdzie jest kuchnia?
Nieźle, nieźle.
O, tutaj też salonik.
Żeś wypełnił to meblami.
Oj tam, oj tam. Dobra.
Muszę przyznać, że od środka wygląda to epicko.
Znaczy tak, ja poszedłem w takie dosyć e, nietypowe połączenie kolorystyczne, dlatego że e, cały dom ogólnie jest stonowany, ale przynajmniej w biurze, czy można tak powiedzieć, że to jest takie mini biuro, to te kolory, które są dosyć jaskrawe w ogólnie stonowanym pomieszczeniu, wydają się aż nas jeść.
Mhm.
I mi się to osobiście bardzo podoba.
No ja ledwo co zrozumiałem, co powiedziałeś, ale dobra.
<laughs>
Tutaj na balkonie nic nie ma.
No niestety nie.
Nudno. Eee.
Nudno. Nudno.
Ty już masz ode mnie minus. Eee. O, tu ukryta łazienka.
Tak.
Już nie zauważyłbym jej, gdybym się tak nagle nie obrócił, żeby zobaczyć, jak ściana wygląda.
Tak, tutaj jest na takim...
<laughs> A tu bum, mamy łazienkę. O, tu jeszcze kibelek nawet.
No.
Wow. Jak z tego okna to widać, jakby już tutaj nic nie było, bo na shaderach to przynajmniej jest tak, że się zlewa ściana z tym. Z... Z, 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 z niebem.
O, no tak.
<laughs> I wchodzę, a tu nagle wow, kibelek. Ho. <laughs> Spoko.
No tutaj taka roślinka, co sobie tak spływa, powiedzmy, z, po tych półkach.
Mhm. No, ja muszę twój troszkę dłużej odwiedzać.
No.
<laughs> U mnie to nie ma co. <laughs>
No u ciebie to jednym, jednym, że tak powiem, spojrzeniem idzie ogarnąć, co tam jest.
No, ja zrobiłem bardziej takie minimalistyczne. Inny styl po prostu.
Bardziej domek letniskowy niż domek mieszkalny.
No a tutaj jest taki, powiedzmy sobie, basenik, tylko że taki z, można w nim też siedząc jeść tutaj grilla. Znaczy jeść grilla.
Aha.
Je-, jeść to, co wyjdzie z tego grilla. Mi się też spodobał taki, taki pomysł właściwie z domku, e, że tak powiem, w realu, nie w Minecrafcie.
No, rozumiem.
Właśnie takie jak gdyby stołki czy coś takiego w basenie.
Kiedyś byłem właśnie w tym, w Egipcie i właśnie tam był bar- bardzo podobny koncept. Zupełnie o tym zapomniałem, powiem ci. Że był w basenie taki bar i tam się te szejki czy jakieś inne drinki zamawiało właśnie w taki sposób.
Mhm. No dokładnie. No coś tu, e, takiego tutaj w...
Barman sobie tutaj na sucho siedział, a, a ja tam se podpływam. Sunshine, one please. <laughs> Wtedy jeszcze nie umiałem aż tak angielskiego.
Wow. Niedoróbka.
No, co? A jak zwykle.
Niedoróbka.
<laughs> Daj coś Darkowi.
<laughs>
<laughs>
To dokładnie. Ale ogólnie myślę, że jestem zadowolony z tego domku.
No. No, ja ze swojego też.
No, to fajnie. No a teraz musimy naprawić ulicę, przepraszamy widzowie. Dem, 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 dem. <laughs>
<laughs> No, ścianka roz-, rozcięła drzewko. <laughs> Siup. No, buduj się. Ale dobra. Yy... Dobra, już się nie musisz aż tak tym zajmować. Yy, więc teraz yy, właściwie trzeba by zdecydować, wy powinniście widzowie zdecydować, yy, który domek jest ładniejszy, lepszy.
Albo i bardziej oryginalny. Hmm.
Po prostu...
Tutaj w tej, w tej konkurencji na pewno wygra Janak.
Co?
<laughs>
<laughs> No właśnie, yy, nie wiem. Yy, mamy dwa różne...
Ale to naprawdę decyzja, decyzja fanów, dlatego że to naprawdę są dwa różne style, tak?
No. No, mamy dwa kompletnie różne style, yy, więc jest w czym wybierać. Jest albo minimalizm, albo jest yy, ten yy, wielki dom. Nie wiem, jak to nazwać właśnie. Ultramodern?
O, powiedzmy.
No powiedzmy. Taki traditional połączony z tym, z modern. Yy, tak, tak bym mógł to nazwać najłatwiej.
Mhm.
Więc w komentarzach pod, obojętnie, albo pod Darka filmem, albo pod moim, yy, ocencie, który po prostu domek bardziej wam się podoba. Myślę, że tak to zrobimy, co?
Myślę, że tak.
No i potem podliczymy.
Albo zrobimy, albo zrobimy jakąś sondę, którą wkleimy pod ostatnim odcinkiem.
Myślę, że wątpię, żeby komuś się opis chciało otwierać, wiesz?
<laughs>
Mam tak bardzo często. <laughs> No.
O, możliwe.
Więc komentarz wystarczy, będziemy zliczyć pod obydwoma filmikami, co?
Okej.
Tak chyba byłoby najrozsądniej.
No, trzymajcie się.
No i cześć.
Cześć.